Był to problem z wolontariuszami właśnie, którzy chcieli się czegoś napić i nie wiedzieli za bardzo jak, czy, czy co z tym zrobić. Będziemy mieli specjalny cooler koło tego stanowiska Special Orders, w którym będzie woda, czy cokolwiek tam wrzucimy dla wolontariuszy. Nie wiem, czy jest potrzebne coś więcej niż woda w tym coolerze. Wiem, że niektórzy piją kolę i tak dalej, to nie jest...
Aniu, a czemu zdecydowałaś, że tam?
A, a gdzie?
Dlatego, że, że to jest nie do... Czy, czy my możemy...
Bo ja myślałam, tak zrozumiałam twoją uwagę.
Nie, czy my możemy zmienić miejsce? Dlatego, że jak ludzie wychodzą z kuchni, im jest trudno biegać tutaj.
Robi się To gdzie powinniśmy mieć?
Tutaj.
Tutaj, z tej strony.
Przecież ja, tam jest ta kuchnia, nie mogę.
Przy kuchni?
W tym
Ja
Aha,
narożniku.
tak.
dobrze.
To tutaj są, Pani Elżbieto, tutaj napisane soft drinks, tutaj jest napisane woda,
Ale to no tak, ale chodziło...
Ale chodzi o... Chodzi o...
Tak.
Ania, ja cię będę pytać tysiące Ania podpisuje kuler, bo ja muszę wiedzieć.
W tamtym roku było mało kulerów. Dobrze. Dobrze. Dziękuję.
Teraz, czy mogę wiedzieć, jaki będzie rodzaj picia?
Tak.
Czyli będzie woda dla...
Na pewno będzie woda, a co jeszcze?
Ja myślę, że woda, a resztę trzeba wpłacić.
Nie, dla sprzedających, dla, dla klientów.
Aha.
Woda.
Dobrze.
Ja myślę, że dla wolontariuszy nawet woda jest za free, a jak ktoś chce kokę, to niech sobie płaci.
Rozumiem.
Nie pozwolę nam uwagę.
Dla gości będziemy mieli tak jak w zeszłym roku. Wszyscy inni mogą być tak.
Pani, Pani Aniu, ale kapusta z majonezem nie może zostać na noc, a my możemy tylko czasowo zrobić to w piątek.
Ja rozumiem.
Nie możemy zrobić w sobotę, bo w sobotę musimy dziewięć tysięcy pierogów
Zrobić tylko koslo właśnie.
No ale koslo jest majonezem i nie może być zrobione dzień wcześniej.
ugotować. W ubie... I nie może być.
No nie może być.
Nie może być. Marchewka nie może.
Rozmawiali o, maj- o marchewce, rozmawialiśmy.
Marchewka nie musi być majonezem.
Kurka! Ale ja nikogo nie słyszę. Było akurat tutaj, e, przy tych drugich drzwiach. E, przestawiliśmy je, czyli ten rysunek nie za bardzo, że tak powiem, odpowiada.
Tu, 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 tu.
To co ja będę mówić?
Nie, nie tu, bo aha.
Tu było, to przepraszam, ja to
Nie lubią, to niech
No
przykryłam.
nie jedzą, no to niektórzy
dobrze, dobrze.
Tu było, tu było, tu było.
mają dwa wyjścia.
Czyli Aniu, tutaj z prawej strony.
Tak. Piwo, piwo będzie tutaj w sali zaraz po przejściu za drzwiami.
Tak.
Um, I mamy nadzieję, że mamy nadzieję, że pan Janiewicz z synem będą obsługiwać to stoisko. Tak.
To nie jest ten policjant, ten to są tylko do ruchu drogowego. Według wymogów musi być ktoś jeszcze i musimy być przygotowani na to, że na przykład kogoś to, no nie wiem jak to się nazywa, upije się, prawda, albo popełni za dużo tego piwa. Musi być ktoś, kto potrafi, musimy umieć zawezwać jakąś